Cześć, witajcie w ostatnim odcinku z serii Mad Max. Na samym starcie yy,
We were so happy. But we knew. We always knew, Max.
czyli takie zwidy Max ma. To też ponagrywałem, to właśnie w tym momencie zobaczycie.
Paint my name in blood. You promised me.
Another bloodbath. Will it bring anything back? They hide here. Alive now. For how long? We were so happy. But we knew. We always knew, Max. Why didn't you listen? Why?
These are the bad ones. Make them remember my name.
I saved you. I saved your life right here. And then again in the oil. And you let me die.
Zdobyłem też nową karoserię The Trade. Tak się ona prezentuje. Dzisiaj tym nie będziemy grali. Zagramy sobie klasycznym Furnace'em. Mam dwanaście tysięcy złomu. Ulepszymy sobie harpun. Snajperki nie muszę. Grzmot sobie ulepszymy. Dobra, zwiększmy jeszcze siłę na maksa. To mamy jeszcze felgi. To akurat za zdobycie zero, zerowego poziomu Udżeta. Ulepszmy sobie jeszcze jeden silnik. Porządny V osiem.
Hmm. Poczekajcie, zdobędę te trzysta złomu, bo to będzie chwila, moment. Dobra, już jestem. Udało mi się zdobyć złom. Także od razu silnik sobie ulepszamy. Kolejne jest dopiero za trzy i pół i muszę terytorium spojówki zmniejszyć, więc tego nie będę robić. Ale jeszcze przed pójściem na misję chciałem wam jedno miejsce pokazać. Wygląda ono dość ciekawie.
Dismantle me, are you?
Teraz to auto ma takie przyspieszenie, że ma problemy, żeby na czas wyhamować. Powiem wam szczerze. O to miejsce mi chodziło. Wykolejony wagon. Cały pociąg w sumie. Nie ma tu może złomu, jest za to strzępek historii. Ale samo miejsce wygląda interesująco na swój sposób. Jest i strzępek historii. I ten koleś zbiera niepasujące do siebie zęby. Zapewne, masowych, zapewne z masowych grobów, a potem robi z nich sztuczne szczęki. Tutaj nic się nie marnuje, zupełnie nic. Można się, można się sporo nauczyć od tych ludzi. Podpisano Kerry.
Nothing goes to waste. Everything was something.
Jeść nie będziemy, ale przenieśmy się do Czarnego Miasta. Jeszcze myślę, będzie okazja, żeby wam pokazać, jak ten samochód szybko jeździ.
Mamy iść do tego gościa, który nam dawał krew. Tam na dole u doktora. Jezu, on ponoć jeździł właśnie ze Scrotusem, więc może coś będzie wiedzieć. Przekonamy się za chwilę. O. Max wkrótce stoczy ostateczny pojedynek ze Scrotusem. Przed jego rozpoczęciem upewnij się więc, że zarówno sam Max, jak i Magnum Opus są dobrze przygotowani i odpowiednio ulepszeni. Jedyne, co zostało do ulepszenia w Magnum Opus, to jest silnik, a u Maxa to mamy wszystko.
Where's Scrotus? Scrotus? I will tell you where to find him. Your fame walks on its own, and your shadow has grown, and my blood has fueled legend. Scrotus is settled on roadslide of the Purgatory Flatlands. Too weak, he said. A spent shell! Bring his corpus Scrotus to the organic mechanic and let the blood serve! Now my blood returns for you, Scrotus! Now my blood returns!
Wymaluj moje imię ich krwią. Tak brzmi nazwa misji. Nie wiemy, gdzie to miejsce się znajduje, nie mogę otworzyć mapy. A ja widzę, szybko sobie z nimi poradzimy.
Paint my name in their blood. Paint my name.
Do it. The only thing you know how. Kill him. Kill him.
A mam pierw tą jego ekipę wyeliminować. Szkoda, że dopiero teraz to przeczytałem.
Take his life like he took ours.
To nie było przewidziane. Musi się Chumbucket szybko z tym uporać.
Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him.
No właśnie, wróć do Landmovera. Już nam tutaj gra daje ostrzeżenia. To na szczęście to auto jest już dość szybkie. Myślę, damy sobie radę. Dobrze, udało się.
Until death. Until death.
Dobra, ekipa wyeliminowana. Niszcz Landmovera. Zerwij pancerz boczny. Ładnie, ale czy to wystarczy? Nie, jeszcze z drugiej strony prawdopodobnie. Niech Chumbucket szybko naprawi. I jeszcze mam go na widoku. Cholera. Jedźmy, to za chwilę nam Landmover właśnie ucieknie. Ajajaj. Źle trochę pojechałem. Ale udało się to jakoś naprawić. Przygotujmy harpun od razu.
Muszę uważać, bo jak on te palniki boczne mi daje, to sporo mi to niestety zabiera zdrowia w samochodzie.
I can breathe life back into her lungs still. Yeah. Black fingers will heal her, say. Yeah. Come on. Ah, ah, praise be! Her juices flow! Her valves are a-go with the cluttering pistons blow by blow! <laughs> Yes.
Get off! Just one chance to get it. Now!
She will die! Oh, Saint! Get off! Never! I would rather breathe my last breath than watch her die! I am her protector, her savior! Uh, no! Saint! Saint! Please! Please spare her! Please, save!
My name. Paint my name.
No! No! Please be!
Cholera.
Come. The Black My interceptor.
Czyli go w końcu nie zniszczyli.
Thunder! Bring the thunder!
Jak ja mam go pokonać?
When first I saw you, I knew you would be the one to avenge my death. Our death.
A, dobra, już rozumiem.
Sticks and stones! Break his bones!
Aj, nie trafiłem.
Do it. End it.
Blow him to smithereens!
Ładnie.
Wild-eyed road warrior. Killer of men, taker of lives. You made him. You made him.
A zatem tak ta historia się kończy. Kontynuacji nie ma. Napisy, myślę, możemy sobie pominąć. Misja fabularna ukończona, gotowe, równiny spokoju czekają. Udało ci się ukończyć fabułę Mad Maxa. Znajdziesz jednak wciąż wiele ciekawych zajęć, a ważne postacie oraz elementy, takie jak Magnum Opus i Chumbucket, będą znowu dostępne. Możesz kontynuować eksplorację, domykać rozpoczęte wątki i ulepszać swój samochód. Pustkowia stoją przed tobą otworem. O, mamy Inceptora w kolekcji.
I gotta say, the, the magnum opus is tuned up and ready to go. Where shall we take her next?
Muszę przy okazji Maxa poulepszyć. A weźmy to od razu. Legendarna strzelba. Wysłużony dwulufowy olbrzym, pamiętający stare dzieje. Można ni- na nim polegać i przeładowuje się go szybciej niż inne prowizoryczne strzelby. Chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz. Przenieść się do spojówki i wytestować Inceptora. Samochód, którym powiem szczerze, trochę na początku miałem ochotę nim zagrać. Szperat, złomobóz, grzechotka, dwunastka, teraz gdzie on będzie? Jest. Nie wiem, czy mogę zobaczyć, jak nie mogę.
Zobaczmy, może pojedźmy na autostradę. Tam zobaczymy z ciekawości jego pełne osiągi. Tylko teraz tak. To mi wyłącz. Tutaj pojedziemy. Przecież tu jest most, to można i tutaj. Myślałem przez chwilę, że ten pojazd w ogóle nie traci zdrowia, ale niestety. Nie no, ładnie zasuwa. Wiadomo, Magnum Opus myślę możemy jeszcze ulepszyć bardziej, żeby szybciej jechał. Chociaż nie wiem, czy to nie jest ten legendarny V osiem. Nie wiadomo, właśnie to jest problem. Ale tak, historia się zakończyła. I myślę, że teraz spróbujemy zagrać sobie w dodatek do God of War Ragnarok Valhalla. Chwilę miałem okazję w niego zagrać jakiś czas temu, ale to niewiele. Niewiele zdołałem osiągnąć. Nie, no dobra, fajny ten pojazd jest. Ale dobrze. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku, tym razem z God of War Ragnarok. Powracamy do tej gry. Trzymajcie się, cześć!